Ponad milion kur wybitych. Grozi nam niedobór jaj. Ogromne oburzenie w sieci po sprzedaży Ursusa. Węgry próbują przekonać Rumunię do reformy polityki rolnej. Drobiarze alarmują o niebezpiecznym zawirowaniu na rynku jaj po wykryciu ogniska grypy ptaków na farmie Niosek w województwie wielkopolskim, co spowodowało konieczność wybicia blisko 1 400 000 kur. Jak informuje Krajowa Federacja Hodowców Drobiu i Producentów Jaj, odtworzenie potencjału produkcyjnego po stratach związanych z tym wydarzeniem potrwa co najmniej 20 tygodni. Nagłe zniknięcie z rynku ponad miliona jaj dziennie to ogromny ubytek, który wcześniej trafiał do piekarni, sklepów i zakładów produkujących żywność. Choć mogłoby się wydawać, że w kraju, gdzie produkowano około 50 milionów jaj dziennie, ten ubytek nie powinien stanowić dużego problemu. Rzeczywistość może okazać się bardziej skomplikowana. Paweł Podstawka, przewodniczący Krajowej Federacji Hodowców Drobiu i Producentów Jaj, podkreśla, że obecny system obrotu jajami, w którym dużą rolę odgrywa polityka cenowa dużych sieci handlowych, od miesięcy wywierających ogromny nacisk na utrzymanie niskich cen skupu, może nie poradzić sobie z tymi zawirowaniami. W efekcie brak równowagi w dostawach może dotknąć znaczną część łańcucha zajmującego się dostawami jaj do sklepów. Możliwość wystąpienia lokalnych braków jaj na sklepowych półkach przed świętami jest realna. Sytuacja jest dynamiczna, a wpływ wykrytego ogniska grypy ptaków na rynek jaj będzie zależał od wielu czynników, w tym od szybkości działań mających na celu przywrócenie produkcji oraz od decyzji podejmowanych przez sieci handlowe w zakresie cen i dostaw. Organizacja tłumaczy, że zdecydowana większość jaj jest sprzedawana w ramach długoterminowych kontraktów. Firmy pośredniczące w dostawach jaj z ferm do sieci handlowych, chcąc wywiązać się z umów i uniknąć płacenia kar, zmuszone są do pozyskiwania jaj niemal bez marży własnej. Skoro podaż gwałtownie zmalała, cena jaj wzrosła zgodnie z prawem podaży i popytu. Producenci jaj, nie chcąc paść ofiarą wojen cenowych prowadzonych przez sieci handlowe, szukają rynków, gdzie mogą uzyskać lepsze ceny, co pozwoli im na odpowiedni przychód. Podstawka podkreśla, że obecna sytuacja, w której dwie duże sieci handlowe ustalają ceny skupu, korzystając z efektu skali, może doprowadzić do rozchwiania rynku. Warto zaznaczyć, że handel jajami opiera się głównie na kontraktach, często długoterminowych. Obecne zawirowania mogą więc wpłynąć na stabilność całego sektora. Polscy klienci sklepów mogą obawiać się lokalnych braków jaj na półkach, zwłaszcza przed zbliżającymi się świętami. Sytuacja jest dynamiczna, a wpływ wykrytego ogniska grypy ptaków na rynek jaj będzie zależał od wielu czynników, w tym od szybkości działań mających na celu przywrócenie produkcji oraz od decyzji podejmowanych przez sieci handlowe w zakresie cen i dostaw.
Paweł Podstawka dodaje, że dostawy od drobnych hodowców, którzy dostarczali jaja do punktów skupu, to już przeszłość. Procedury sanitarne oraz wymagania kontraktów wymagają profesjonalnej obsługi logistycznej na linii fermy sieci handlowe, które domagają się produktu taniego, świeżego i wysokiej jakości. Łączenie tych trzech warunków, niska cena, świeżość i wysoka jakość, staje się coraz trudniejsze, zwłaszcza w kontekście stopniowej redukcji produkcji klatkowej i jej skutków. Wolny wybieg i hodowla ściółkowa to nie tylko wyższy koszt produkcji jaj i mniejsza wydajność, mniej niosek na tej samej powierzchni kurnika, ale także większe ryzyko ściągnięcia do stada wirusa grypy ptaków. Branża oczekuje racjonalnego podejścia do ustalania cen skupu jaj, zwłaszcza ze strony dużych sieci handlowych. Stabilizacja rynku jest kluczowa. Dzięki niej hodowcy będą mogli prowadzić dochodową produkcję, a logistyka będzie w stanie zapewnić pewne dostawy z ferm do sklepów i odbiorców przemysłowych. Brak kompromisu może doprowadzić do sytuacji, w której producenci jaj zrezygnują z deficytowej produkcji lub znajdą lepsze warunki poza granicami kraju. W obu przypadkach koszty tych zmian poniesie polski konsument. Rolnicy po sprzedaży Ursusa reagują w sieci bardzo negatywnie. Takie nagranie opublikował Piotr Kisiel.
To jest najmniejszy Ursus. To jest średni Ursus. To jest największy Ursus na naszym gospodarstwie. Jak i w wielu polskich gospodarstwach. Ursus to marka, która zrewolucjonizowała polskie rolnictwo. Jest to swoista legenda. I tym bardziej niepokoi fakt, że Ursus trafia w ręce kapitału ukraińskiego firmy, która istnieje od lipca tego roku, która kupiła Ursusa za 60% wartości rynkowej. Czy nie macie wrażenia, że dochodzi na naszych oczach do przejęcia coraz większej ilości firm polskich, rodzimych firm z ogromną tradycją i z długoletnią tradycją właśnie przez konsorcja, które mają w sobie bardzo dużo ukraińskiego kapitału? Tej sprawy nie powinno pozostawić się bez echa, bo oto na naszych oczach ginie kolejna polska firma, której polscy rolnicy zawdzięczają naprawdę bardzo wiele. I moi drodzy, należy tą sprawę monitorować i my jako Ruch Młodych Farmerów tego tematu tak nie pozostawimy, jak i wielu innych tematów. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy.
Także znane osoby zastanawiają się, dlaczego Ursus został sprzedany firmie z ukraińskim kapitałem. Krzysztof Stanowski, dziennikarz znany z kanału Zero, zapytał, czy dobrze wyczytałem, że Ursus został sprzedany ukraińskiej firmie założonej 3 miesiące temu? Pod wpisem pojawiło się mnóstwo komentarzy. Ludzie zwracali uwagę na wyprzedawanie kapitału w obce ręce, ale część użytkowników zauważyła, że Ursusa od dawna nikt nie chciał przejąć.
Jeden z użytkowników napisał: No to chyba dobrze już od lat nikt nie chciał tego trupa dotykać. Ale zastanawiam się, czy u pana tyle samo oburzenia, co inwestycje Ukraińców w Polsce wzbudzają inwestycje Polaków w Anglii czy Niemczech. Stanowski odpowiedział: Nie, bardzo kibicuję Polakom w innych krajach i mniej kibicuję obcokrajowcom w Polsce. Mimo że brzmi to jak hipokryzja, to prawda jest taka, że nasz naród nie rozumie, dlaczego tak ważne jest rozwijanie firm z polskim kapitałem, ile pieniędzy trafia do budżetu za sprawą dużych firm, a ile ucieka, jeżeli dana usługa jest dostarczana przez zagraniczną korporację. Największe gospodarki tego świata za wszelką cenę bronią swoich krajowych produkcji, nawet jeżeli nie opłaca im się produkować w kraju, to przenoszą firmę do Azji czy do Polski, tak jak robią to niemieckie firmy motoryzacyjne. Dzięki temu mają niższy koszt produkcji, a firma dalej dostarcza ogromne podatki do budżetu w kraju, z którego pochodzi. Po tym jak Rumunia odmówiła poparcia konkluzji Rady Unii zaproponowanych przez prezydencję węgierską w sprawie wspólnej polityki rolnej, węgierski minister rolnictwa István Nagy spotkał się ze swoim rumuńskim odpowiednikiem Florinem Barbu. Spotkanie miało miejsce na marginesie Kongresu Europejskich Rolników, zorganizowanego w Bukareszcie przez organizację Copa i Cogeca, który trwał od 23 do 25 października. Ministrowie rolnictwa państw członkowskich Unii po dwudniowym posiedzeniu Rady Unii do spraw rolnictwa i rybołówstwa uzgodnili, że wspólna polityka rolna Unii po roku 2027 powinna w większym stopniu koncentrować się na potrzebach rolników niż na ochronie klimatu. Wytyczne zaproponowane przez Węgry odrzucił tylko jeden kraj, Rumunia, która zażądała zrównania dopłat dla rolników w całej Unii. Ministrowie rolnictwa Węgier i Rumunii, István Nagy i Florin Barbu, spotkali się, aby omówić swoje stanowiska oraz szukać wspólnych rozwiązań. Spotkanie to miało na celu złagodzenie napięć i znalezienie kompromisu, który pozwoli na dalsze negocjacje i wypracowanie wspólnego stanowiska w sprawie wspólnej polityki rolnej Unii. Podczas rozmów ministrowie rolnictwa Węgier i Rumunii, István Nagy i Florin Barbu, poruszyli szereg kwestii, w tym obawy Rumunii dotyczące wspólnej polityki rolnej. W związku z tym, że skutki wojny na Ukrainie nadal wpływają na europejskie rolnictwo, ministrowie omówili również potrzebę zwiększenia limitu dopłat. Podczas kongresu Florin Barbu oświadczył, że Rumunia wezwała Komisję Europejską do szybkiej oceny wyzwań stojących przed rolnikami oraz podniesienia indywidualnego pułapu dotacji dla rolników do 560 tysięcy euro na beneficjenta. Barbu domagał się również przedłużenia okresu składania wniosków o tę pomoc co najmniej do 30 czerwca 2025 roku. István Nagy powiedział, że wraz ze swoim rumuńskim odpowiednikiem zbadali możliwość wykorzystania funduszy na rzecz rozwoju obszarów wiejskich do sfinansowania zakupu zwierząt hodowlanych.
Jest to jeden z kluczowych celów Rumunii, która dąży do zmian w unijnych przepisach, aby uwzględnić nabywanie zwierząt hodowlanych jako inwestycje kwalifikujące się do finansowania z Europejskiego Funduszu Rolnego i Rozwoju Obszarów Wiejskich. Spotkanie ministrów rolnictwa Węgier i Rumunii miało na celu nie tylko omówienie bieżących problemów związanych z WPR, ale także znalezienie wspólnych rozwiązań i propozycji, które mogłyby wspierać rolników w obliczu wyzwań takich jak skutki wojny na Ukrainie. Obie strony wykazały chęć współpracy i wprowadzenia zmian, które mogłyby przynieść korzyści dla rolnictwa w całej Unii Europejskiej. Źródła dyplomatyczne przekazały Euractiv, że Rumunia, podobnie jak podczas czerwcowej prezydencji belgijskiej, głosowała przeciwko proponowanym wytycznym dotyczącym nowej wspólnej polityki rolnej. Argumentowała, że w dokumentach nie uwzględniono w wystarczającym stopniu zobowiązania do wyrównania dopłat bezpośrednich wśród wszystkich państw członkowskich Unii. Węgierski minister rolnictwa stwierdził na łamach Euractiv, że Węgry rozumieją trudności krajów, które z powodu historycznych uwarunkowań zmagają się z wyjątkowymi wyzwaniami w rolnictwie. Zauważył, że kwestia zewnętrznej konwergencji, która pojawiła się w kontekście przystąpienia do Unii, nabrała nowego znaczenia, prowadząc do trudnych do pokonania podziałów między państwami. Niektóre kraje, gdy tylko napotkają w tekście termin konwergencja zewnętrzna, od razu się do niego zniechęcą. Inne natomiast nie poprą dokumentu, jeśli nie będzie w nim mowy o tej konwergencji, wyjaśnił, podkreślając, jak skomplikowane jest znalezienie rozwiązania, które zadowoli wszystkie państwa członkowskie Unii. Ryszard Wilk opowiedział o pogarszającej się sytuacji w portfelach Polaków.
Mam znajomego, który zarabiał 3000 zł i on cały czas powtarzał, że jego marzeniem jest, żeby zarabiać 5000 zł. I teraz już zarabia 5000 zł i narzeka, że teraz jak zarabia 5000, to tak naprawdę stać go na mniej niż wtedy, kiedy zarabiał 3000 zł. Czyli dzisiaj będzie kilka słów o pensji minimalnej. Wczoraj publikowałem dane płynące z resortu pracy, z których wynika, że obecnie na minimalnej krajowej pracuje 3 600 000 Polaków. Dla przyrównania w 2022 roku było to 1 400 000, więc wzrost pracujących na minimalnej krajowej jest wręcz lawinowy i wzrosło nam tych ludzi grubo ponad 2 razy. Ktoś tam w komentarzu się wygłupił i napisał hola, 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 owszem, może przybywa ludzi, którzy pracują na minimalnej, ale o ile więcej zarabiają, przecież minimalna wtedy była 2000 z kawałkiem, a teraz jest 3200, więc no dobrze, bo zarabiają więcej.
I tutaj trzeba sobie odpowiedzieć na fundamentalne pytanie. Jeżeli te pensje od 2022 roku do chwili obecnej wzrosły powiedzmy o 40%, to czy znaczy, że ludzie mogą sobie kupić o 40% więcej towarów i usług? Oczywiście, że nie. Ja bym się nawet pokusił o to, że pomimo wzrostu pensji minimalnej o jakąś tam kwotę, to ludzi stać tak naprawdę na coraz mniej. I tutaj, żeby to tak bardziej zobrazować, jeżeli podwyższylibyśmy pensje minimalne, żeby wynosiły 1 000 000 złotych, ale chleb by kosztował 5000, no to oczywiście, że pomimo tego, że jesteśmy wszyscy milionerami, to tak naprawdę jesteśmy biedniejsi, bo ceny w sklepach są dużo, dużo, dużo wyższe. Więc pensję minimalną by należało liczyć taką realną siłą nabywczą, ile za to możemy kupić litrów paliwa, chlebów czy czegokolwiek innego. Więc to, że pensje wzrosły o 40%, to nie znaczy, że ci ludzie na minimalnej są bogatsi, że stać ich na więcej. Wręcz odwrotnie. I masowe spychanie ludzi, tych, którzy wcześniej nie zarabiali minimalnej, bo byli gdzieś tam wyżej, zepchnięcie ich do tego pułapu minimalnej spowodowało, że między 1 400 000 a 3600 to ci wszyscy ludzie, którzy tam byli pomiędzy, zostali zepchnięci do tego poziomu minimalnego. I dlaczego pensję minimalną tak rząd dynamicznie od kilku lat podnosi? To jest skorelowane wprost z inflacją, czyli najpierw się mocno przyłożyli do tego, żeby rozbujać dwucyfrową inflację, która zagregowana chyba od 20 roku wyniosła jakieś 50%, no to pensja minimalna goniła za tą inflacją, ale winnymi tego wszystkiego są ci, którzy do tego doprowadzili, czyli poprzednia ekipa, bo to, że inflacja była dwucyfrowa, to nie jest wina wirusa, bo wirus jest dzieckiem matki natury, ale pomysły, jak przeciwdziałać temu wszystkiemu, to oczywiście były pomysły polityków, czyli lockdown, dodruk pieniędzy, płacenie ludziom postojówek, czyli za to, że nie pracują i tak dalej, i tak dalej. Jak to działa w praktyce, tak żeby sobie każdy wyobraził? Skąd ta inflacja się bierze? Inflacja się bierze z tego, że nie ma wzrostu, nie przybywa na rynku produktów i usług, nie przybywa dóbr na rynku, a przybywa pieniądza. W związku z czym jest więcej pieniądza, dóbr i usług nie przybywa i cena tych dóbr i usług rośnie. Wyobraźcie sobie, że cały rynek nasz polski to jest 100 pomidorów. Tylko. I na rynku mamy 100 zł w obiegu. Tylko. Więc jeden pomidor kosztuje złotówkę. I w momencie, gdy rząd wpuszcza na rynek pieniądze w postaci dopłat, tarcz i innych rzeczy i na rynek wpompuje dodatkowe 100 zł, a ilość pomidorów się nie zwiększy, to dalej mamy 100 pomidorów, a 200 zł w obiegu i jeden pomidor już nie kosztuje złotówkę, tylko 2 zł. To jest totalnie już infantylny i taki uproszczony do granic absurdu przykład, ale mniej więcej tak to działa. Ale do meritum sprawy. Jakie są negatywne skutki tego, że te pensje minimalne tak bardzo rosną?
Na jedno pytanie sobie już odpowiedzieliśmy, czy to powoduje, że ludzie są bogaci? Oczywiście, że nie. Ale jest szereg negatywnych konsekwencji. Po pierwsze, taka dynamika wzrostu pensji minimalnych powoduje to, że wszystkie firmy, które działają na terenie kraju i urzędy też, muszą, znaczy urzędy nie produkują w zasadzie niczego, ale firmy, które cokolwiek produkują, to dla nich takie podwyżki pensji minimalnych są ogromnym kosztem i oni muszą wtedy podnosić swoje ceny towarów i usług. Czyli tutaj mamy paradoks, że Polacy zarabiają, żeby zarabiali więcej, no to muszą płacić też więcej. No bo koszty pracowników, koszty pracownicze ogólnie są coraz wyższe i widać, że firmy z kraju nam się wyprowadzają, a te, które zostają, no to muszą te koszty <clears throat> ująć w swoich cenach. Kolejnym bardzo negatywnym i tutaj ultra negatywnym aspektem jest to, że obserwujemy spłaszczenie wynagrodzeń. Co to znaczy? To znaczy to, że przy takiej dynamice wzrostu pensji minimalnej, która wynosi no, 40, można powiedzieć, procent w okresie 2 lat, o ile się nie mylę, proszę mnie poprawić w komentarzach, to ludzie, którzy zarabiali dużo więcej albo ogólnie więcej niż ta minimalna, to ich wzrost wynagrodzeń nie miał aż takiej dynamiki. Co to znaczy? Że przykładowo, jeżeli ktoś zarabiał dwie minimalne krajowe, czyli teraz mamy 3200, to zarabiał tam 6400, to teraz jego wypłata nie poszła tak samo jak tych, którzy zarabiają minimalną. Czyli ci, co zarabiają minimalną, poszli tak, a ci, co nie zarabiają, poszli tak. Zbliżyli się do siebie. Czyli osoba, która zdobyła jakieś kwalifikacje, kompetencje, wykształcenie, działała ze sobą, żeby zarabiać lepiej, to teraz jej wypłata nie jest tak wprost proporcjonalnie wyższa jak tych, którzy zarabiają minimalną krajową. Tutaj, żeby była jasność, ja nie obrażam nikogo, tych, co pracują na minimalnej, tych, co zarabiają bardzo dużo, czy średnio dużo. Tylko chcę wytłumaczyć, jak ten mechanizm działa, bo jakie są tego konsekwencje. Wyobraźmy sobie jakiś zawód, który wymaga jakiegoś poświęcenia, odpowiedzialności, czegokolwiek innego, na przykład, nie wiem, jakiegoś policjanta. I na starcie jego wypłata kiedyś tam była dwukrotnością minimalnej krajowej. Więc ktoś zamiast iść do jakiejś prostej, mało skomplikowanej i nieodpowiedzialnej, mało odpowiedzialnej pracy, <clears throat> a iść na policjanta, no to dla niego bardzo dużą zachętą był czynnik finansowy, czyli biorę dwie wypłaty niż w takiej prostej robocie, to dobra, poświęcę się i pójdę tam do tamtej pracy. Natomiast teraz, przy takim wzroście pensji minimalnej, no to pensja na start takiego, powiedzmy, policjanta już nie wynosi dwóch minimalnych, tylko półtorej minimalnej. Ale to nie jest tylko wśród budżetówki, bo w sektorze prywatnym obserwujemy bardzo podobny trend, czyli ludzie, którzy mają dużo wyższe kompetencje, to ich wypłaty są coraz niższe, jeżeli przyjmiemy to jako iloczyn, czy iloraz <clears throat> tej pensji minimalnej. Ile tych pensji minimalnej, jaką część, czy ilokrotność tych pensji minimalnej oni zarabiają. W związku z czym powstaje nam takie zjawisko, że Ludzie, którzy dopiero będą wchodzić na rynek pracy, jak sobie szukają jakiegoś zawodu, patrzą mniej więcej, jakie tam są wynagrodzenia, to oni mają coraz mniejszą motywację do tego, żeby iść na studia, żeby zdobywać jakieś doświadczenie, żeby podnosić swoje kompetencje, skoro pensję, którą oni dostaną, to będzie 40% czy 30% więcej niż pensja minimalna. Więc to spłaszczenie wynagrodzeń odbija się bardzo negatywnie na motywacji ludzi do tego, żeby byli coraz lepsi, w czymkolwiek by mieli nie być lepsi. Więc to, że pensje minimalne rosną, już reasumując na koniec, to nie jest dobre zjawisko. To jest bardzo złe zjawisko, natomiast ono jest wypadkową, po części jest wypadkową tego, jak wygląda nasza gospodarka, jaki mamy odczyt inflacji. Więc jeżeli ktoś chce zarabiać więcej, to nie możemy podnosić pensji minimalnej, tylko gospodarka się musi rozwijać, wtedy powstaje więcej lepiej płatnych stanowisk, ale nawet jeżeli sama gospodarka się rozwija, to pensje są w dużym stopniu uzależnione od tego, jaki mamy produkt krajowy brutto. To już wielokrotnie pokazywałem badania, że mniej więcej pensje wynoszą około 60% produktu krajowego brutto przedzielonego na jedną osobę. Czyli nawet jeżeli ty mieszkasz gdzieś w Pcimiu, to to, w jakiej kondycji są firmy na Podlasiu, kopalnie na Górnym Śląsku czy porty na Pomorzu, to w jakimś stopniu wpływa na to, jaki jest poziom twojego życia. Więc trzeba patrzeć globalnie na rozwój całej gospodarki, a nie tylko na to, jaki ty masz zapis na swoim kwitku wypłaty. Tak to wygląda w dużym uproszczeniu. Mam nadzieję, że każdy sobie to dobrze teraz w głowie ułożył i nikt nie będzie podnosił w komentarzach, że to, że teraz 3,5 miliona ludzi pracuje na minimalnej krajowej, to lepiej, bo pensja minimalna, nominalna, czyli w złotówkach, jest wyższa. To nie znaczy, że ludzie są bardziej majętni. Dobrego dnia.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o sprzedaży Ursusa. Czy państwo powinno szybciej zadbać o spółkę, która kiedyś była dumą polskiego rolnictwa? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.